Ej, już nie.
Jezu, kto tak sro?
Witajcie, z tej strony Doknes, witam was na Minecraft Ferajna.
Jest dżungla, jest dżungla.
Dzisiaj z nami jest Dealerek.
Na pewno jest dżungla, bo mi się kiedyś wyświetlił
I
Tak, to ja, Dealerek, ja gram na gitarze.
jakiś ten, wyświetlił jakiś TikTok.
mam tak mało HP, bo zanim zacząłem, to Creeper mi wybuchł za plecami. Ale tak. Nie wiem, czy pamiętacie, ale w ostatnim odcinku...
Nie wiem, ja gram dżunglę.
O kurna, ty kurna zombie kujon villager. Ty.
Siemanko widzowie, generalnie jestem Dealerek, a ze mną jest Pędzyl, który od 5 lat nie zmienił układu włosów.
No ja pobieram Dotę. No to właśnie, no to i tak nie zagramy w ligę, bo neta nie ma.
Jak się z tym czujesz, Pędzyl?
Tak. No, zagramy, ale mi się musi pobrać, więc ja i tak bym teraz nie
No fuck this.
Tylko zaraz umrzesz.
zagrał, bo mi się pobiera.
Dobra, nie, ja spieprzam z tej kurna
55.
Także fapamy w
kopalni, ale za...
No.
kolejnym odcinku z Mintów Minecraft Hardcore.
Ta.
<laughs> Tak, to jest hardcore, widzowie.
Minecraft. Minecraft Hardcore tymczasem raz zginął w tamtym odcinku.
Ja mam już 11%.
Cicho, nic nie było.
Było, był screen.
Nie masz dowodów. Znaczy masz, ale nie masz.
A ja chuj się jakie tam są.
Mam.
Miałeś powiedzieć, że nie masz, bo to jest ustawione.
Właśnie, weź na chwilę, no. Na scenę pooglądamy.
Cała ta seria jest ustawiona, Kiepsu już zginął w tamtym momencie, kiedy spadł w przepaść.
Ja muszę sobie obczaić.
No. Także tak.
No właśnie, złoto se. Tak, 4 złota potem na nether, żeby było.
Ej, ale to nie ma jakiejś takiej strony, gdzie...
4 złote? To co ty, chłopie, w potrzebie jesteś?
Nie ma takiej strony, wpisz na
Złota.
Złote.
Złota.
Google Dota 2 Champions.
Złote.
Kurna, oni zwiększyli jakoś częstotliwość lapisu, bo tutaj jest go teraz trylion.
No co na dworze siedzę, no i co?
O.
Nie wiem, dobra. Jeszcze tutaj to żelazo zbiorę, bo pamiętam, jak kiedyś ignorowałem to żelazo, gdy miałem ten... Pamiętam, jak na starych serwerach ignorowałem żelazo, bo miałem już cały set, a potem go potrzebowałem do jakiegoś kowadła albo czegoś.
Daj na tego. Da się tam ustawić na dżunglę, że mogę zobaczyć dżunglę?
Tak jest, no.
O kurna, help, help.
Tego? I ogólnie linię, ogólnie to?
O. O nie, pomocy.
Chyba się nie da. To każde postacie są na każdej linie? Jo.
Jestem konsekwentny chłopak.
Czyli mogę iść Yumi na dżunglę, mogę iść Yumi na
Jak coś pytaj na bloka.
No rozkop to!
dżunglę.
Ja pierdzielę. Prawie się utopiłem. No dobra, w sumie nie prawie, bo nie brało mi jeszcze obrażeń, ale no.
No ale podobno, ale wieśniak są podobną postacią do innych.
No i twoje kordy, muszę do ciebie pobiec.
Wait. O, dobra, wykopałem się, poczekaj. O, świnia! Adam, znaczy... Rel.
O co się kryje? Ła!
Słyszałem, to jesteś już gdzieś blisko. Albo to w twoim mikrofonie. A, tu jesteś. No spieprzaj.
Ale mam aima.
Nawet cię trafić nie umiałem. No spadaj, ja ci tylko oddałem. No,
<laughs> Nie wiem, nie. Ała, ała.
spiszę. No nie, ja ci tylko oddaję, spadaj ode mnie. Poza tym, że ty mnie 3 razy uderzyłeś, ja tylko 2.
Śpi.
Nie.
Ale Poppy jest OP. Bo nie wiem, jakim skinem iść. Dark Star Kha'Zix czy Death Blossom Kha'Zix?
Spi.
Czy
Objawienie.
Co ja jeszcze chciałem robić?
Mecha Kha'Zix?
A, dobra. Jeszcze this. A w sumie starczy mi diaksów na wszystkie narzędzia już.
Chyba pójdę Death Blossom Kha'Zix.
Jeszcze to.
A, bo ty tędy wyszedłeś.
I to.
Bo ten Dark Star Kha'Zix wygląda obleśnie.
Ile diamentów masz?
I już zero, bo zrobiłem ze wszystkich narzędzia.
A ja mam 14 jeszcze.
Aha.
I tak już jestem.
No to może tutaj się osiedlimy w sumie.
Możemy, tylko że ja nie mam ani trochę wizji artystycznej na ten dom. Albo w sumie mam.
I dokładnie tak samo jak ja.
Znaczy, mam tylko na wejście jakąkolwiek wizję. Ale z moimi...
Ja zawsze jak robiłem takie domki w jakby ścianach. Gdy robiłem takie domki w, jak to się nazywało, w górach, to zawsze miałem ten sam pomysł na wejście. Teraz chcę zrobić taki domek nie w górze, tylko taki po prostu zwykły. Właśnie, mam jeszcze tą.
Kiedyś jak będziemy chcieli kończyć ten survival, będziemy po zabiciu smoka, to zbuduję taką willę wielką. Tylko że no to już bym musiał na kreatywie. Jakbyśmy już po prostu całą grę przeszli, byś mi dał kreatywa, bym zbudował taką fajną willę.
Dobra, ja tu sobie zaznaczę waypointa i chyba idę szukać świerków.
No tak.
Albo, no.
Dobra. Powiększmy ten dom.
Jest! Mam świerk! O, jagody, to nie wiem po co, ale mogę zrobić farmę jagód w sumie.
Dobra, zanim cokolwiek, to muszę zrobić skrzynkę, bo nie dam rady.
Dobra, zaznaczę sobie tu waypointa, bym się nie zgubił.
No, wytniemy sobie podłogę.
Aha. Świerk. Jak? Dobra, git. O właśnie, mam już 3 sadzonki świerku, dobra. No to git.
Ja mam nie mapę w ogóle w lewym, w prawym górnym.
Aha, czyli widzisz, gdzie jestem? Czy nie?
Nie, ja widzę tylko siebie.
Dobra, którego zabiję.
I...
Dobra, w sumie to nie będę tego za dużo zbierał, tak. O kurna tej! Mam Pillager Outpost tutaj.
Idę.
To czekaj, czekaj, wracaj tu do mnie, zaznacz tutaj i tam pójdziemy.
Idę, idę.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Trzy, trzy, trzy.
Ej, kurna, można by było.
Ale to zaraz, uciekaj, rajd zrobimy. Na razie wróć.
Właśnie, tylko trzeba będzie wioskę znaleźć, dobra. Jakby co, to ja mam tutaj zaznaczonego waypointa na ten świerk, to dosłownie fuck you, jeszcze se drewno zbieram.
Dobra,
No nie wiem, dobry.
No widzisz?
Co to będzie? <laughs> O dobra.
To jest moja wizja artystyczna.
Okej. Dobra, to ja sobie tutaj porobię też coś. Moje wizje artystyczne też nie są za dobre, ale spróbuję. Dobra, przy okazji tutaj posadzę trochę tego świerku.
Czyli sugerujesz, że gównianie to zrobi?
Grabym wziął.
Fuszerę robisz!
Mam 5 drewna, ja chcę graby wziąć.
Fuszerę robi, co za leszczyk.
To nie jest fuszerka, tylko tak zwane oszczędzanie surowców. No wiem. Dobra, nie wiem po co, ale zrobię tutaj farmę tych, no, jagód.
On nie wie, widzowie.
No kurwa, co on tu robi?
Kur.
On nie wiedział, nie widział.
I rozwaliłem.
No.
I rozwaliłem. Dobra, co mogę... Chcę tutaj ten, no, piec, crafting, drugi piec, no, pochodnie.
Jestem ciekawy, czy jakbym wrzucił ten piasek do pieca, to czekaj, czy by powstało szkło.
Dobra, ale dzięki tej wyjebce mam item.
W Minecrafcie pewnie tak.
Ale ja mówię iryly.
No, wiem, to mówię, że w Minecrafcie pewnie tak. O, znowu jajko. Muszę rzucić znowu w Blura.
Ale w sumie Minecraft ma taki sens, że jak dasz 4 deski, to powstanie crafting table.
No, a jak 8 to powstanie mniejsza skrzynka.
Jak dwie skrzynki postawisz obok siebie, to znaczy, że się muszą połączyć. Superglutem się sklejają.
Pszczoła mnie próbuje cały czas urządzić, a ja tarczę mam. Ale no.
Ciekawe.
O, jajko.
Dobra. Diski BD Farma. Ej,
To.
jakbym ci ukradł 32 Dark Oak Log, to byś się obraził?
Czekaj.
Czemu my to poddaliśmy?
A, bo ty już ukradłeś.
No ja dałem tylko na nie.
Co za paruwa.
Ale to brzydko będzie wyglądać, bo to nie ma sensu w ogóle. Po co ja to chcę zrobić?
Dobra, to na razie tak. Teraz muszę wyruszyć na polowanie owiec.
No, ja idę supporta.
Potrzebuję dywanika. O, tam jest.
Dam ci Adam, dam ci Adam, dam ci. Pójdź za tym trumblem, ty kim tam chcesz iść.
Dobra, jeszcze jedna owca, no dywanik.
Jestem gips, ej!
Jesteś gips?
Jestem gips.
Gisp.
Ale co? Czym?
Nie masz może jednej wełny?
Co kurwa, coś grałem na dżunglu?
Masz.
Wełny?
Nie wiem, ja nie umiem grać Fiddlesticksem, ostatnio jak grałem Fiddlesticksem, to miałem 2-10.
O, dzięki. To też się przyda. To też. To nie.
Więc to nie mnie się pyta, jak się gra Fiddlesticksem.
To też nie. To też nie. To też nie.
Dobra, ale serio, masz czy nie?
Nie.
No spadaj, że. No co za parówa? No idź stąd.
O!
No właśnie. No spieprzaj.
O, dwa serca, dwa serca.
No to idź lepiej.
No to...
Nie zaczynaj.
Ej.
Ty gangster, weź ty.
Ej, no to już mamy ogólnie piątkę na dotę, bo Koka mówi, że tego nie będzie pobierał.
O, kolejny świerk urósł. O, chwila przy okazji.
Więc mamy idealnie piątkę na dotę.
O, tutaj jeszcze.
Dobra, widzowie, widzowie, widzowie. Daj mi się pożegnać z widzami. No, nie będę cię bił, widzowie, ja muszę zawijać.
Adam, zmień supporta i zacznijcie. Adam.
Także zostawiam was samych z tym jełopem.
I zacznij.
I elo.
Dobra, przynajmniej będzie spokój.
No to zagraj to, dawaj graj.
Przy okazji sobie tylko zobaczę. On miał prawo zajrzeć do mojej skrzynki, to ja do niego też. O, i miał prawo sobie pożyczyć, ale on się spytał, więc ja mu nie pożyczę, więc ja mu nie wezmę.
<laughs> Monster Kill.
Nie jestem taki.
No.
Teraz... Nie wiem.
Pod AP i bez support questa.
Nie wiem, kurna. Jak nie znajdę żadnej owcy, to może mu zabiorę, bo tak.
Pod AP i bez support questa.
No bo potrzebuję tej jednej wełny i po prostu potrzebuję tej wełny jednej. O kurna, ruin portal. To zanim jeszcze wełna i owca, no to se zlutuję.
Nie, ja akurat nigdy nienawidziłem support questa.
Chyba że ten już wcześniej zlutował. Okej, złota zbroja dla konia, Respiration 2.
Ej, dobra, ale czekaj. Czy ja na pewno chcę tą Blitzcranka? Tak, chcę na pewno.
Dobra, mogę sobie wziąć to, to. Mogę sobie wziąć to, a resztę spalę, by blurek nie miał. Zresztą i tak na ciula komu złote narzędzia. Chociaż w sumie... Dobra, nie, nieważne, narzędzia. Zbroja to... No, dobra. Nie wiem, ja dalej poszukam tej owcy, jak znajdę, to wam powiem. Dobra, panie i panowie, znalazłem owcę. Więc nie przemyślałem jednej rzeczy, że żeby przyprowadzić jeszcze krowy do zagrody, będę potrzebował pszenicy. Bla, bla, bla. Mhm. No. Teraz pójdę po kolejną wodę. Okej. Dobra, 4 sadzonki to można już posadzić i poczekać. Przy okazji sobie skraftuję kolejną sztabkę żelaza z tych nuggetów. Dobra. No to co, w sumie na razie konceptu na dom nie mam. Tutaj jeszcze tylko wyłożę te dywaniki.
Tego nie ma.
Dobra, tak się prezentuje to. Jak na razie zostawię to tak, jeżeli będzie tutaj więcej krów, no to powiększę, wiadomo. Tutaj postawię jeszcze pochodnie na tym, żeby moby mi się nie zrespiły dosłownie w środku
Ej, ty, czemu w ogóle tego
tej zagrody. A, no i przy okazji też będę musiał zrobić oczywiście przejście, żeby, bo krowy nie umią skakiwać na to, na dywan, więc oczywiście będę musiał zrobić przejście.
Chyba. Co to za mopa?
Ale to tym się właśnie zajmę, jak mi to wyrośnie, na razie to jeszcze trwa. Więc no niby mogę sobie jeszcze tutaj trochę pokopać, żeby o właśnie mi wyrosło. Dobra, ale jak na razie, no to to by było na tyle z dzisiejszego odcinka.
Dobra, to jest automopa.
Mam nadzieję, że wam się spodobało, jeśli tak, ocencie go łapką w górę i w ogóle, no wiecie. Ja tutaj jeszcze zacznę przepalać to, no. No więc tylko jeszcze, o, węgiel. No więc co, widzimy się w kolejnym odcinku. Siema.